Skończyłeś szkołę średnią, tak? Zdałeś maturę.
Nie będę zdawał polskiej matury, tylko A-levels, i które mógłbym zdawać w tym roku, ale były terminy takie, że się pokrywałem z trzema szlemami, więc szkołę skończyłem, ale egzaminy będę zdawał no, w przyszłości.
Ale
W tym roku jakby nie miałem takiej możliwości, bo nie odpuszczę turnieju wielkoszlemu. Ale też mi one jakby nie uciekną, bo nie wiem, jak jest z polską maturą, nie chcę jakiegoś tutaj kłamstwa dać, ale z tymi egzaminami jest tak, że możesz zdać je, kiedy chcesz. Jakby, bo zdajesz je na własną rękę i tak za nie musisz zapłacić. No nie ma limitu czasowego, a nie planuję na razie iść na żadne studia. Nie chcę mówić, że w ogóle. Oczywiście było bardzo dużo propozycji ze Stanów na college, ale jakby odrzuciłem większość z nich i jakby chcę sobie dać czas, chcę sobie dać 2-3 lata na to przejście z juniora do seniora i zobaczyć, jak mi to idzie. I no, mam nadzieję, że mi tak pójdzie, że nie będę musiał się zastanawiać, czy chcę iść na studia, czy nie, tylko będę grał. A jeśli coś nie pójdzie nie po mojej myśli, no to wtedy będę jakby się zajmował bardziej tą nauką, bo nie po to trenowałem tyle lat, żeby teraz jakby to odpuścić.